Cześć, jestem Ola Turczyk.
A ja Jakub Wroński. Witamy Was serdecznie na trzydziestym ósmym Studium Animatora R A M.
Witamy Was serdecznie na trzydziestym ósmym Studium Animatora R A M. Znajdujemy się w Jarosławskim Opactwie, gdzie odbywa się pierwsza sesja trzydziestego ósmego Studium Animatora R A M. Do tej pory na studium zapisało się dziewięćdziesiąt jeden kandydatów. Na pierwszej sesji nasi kandydaci poznają ogólne zasady panujące na studium Animatora R A M oraz integrują się wzajemnie.
Całe stworzenie z upragnieniem do Niego woła. Przyjdź, Panie Jezu, by wzbudzić w nas synów Boga. Panie, przyjdź. I śmierci odtąd nie będzie, krzyk ucichnie, skończy się płacz. Gdy obiecany przybędzie, by we wszystkich wszystkim się stać. Całe stworzenie z upragnieniem niech przeto woła. Przyjdź, Panie Jezu, by wzbudzić w nas synów Boga. Całe stworzenie z upragnieniem niech przeto woła.
Jest ze mną ksiądz Marcin. Ksiądz Marcin jest nowym duszpasterzem młodzieży. E, proszę księdza, proszę opowiedzieć nam troszeczkę o tym, czy, na czym księdza misja polega e, i jak się księdzu również podoba u nas.
Przede wszystkim bardzo się cieszę, że dane mi jest, i to też staram się realizować, być z młodymi i dla młodych. Na tym, uważam, powinna także moja misja polegać. Nie tylko oczywiście na koordynowaniu działań y, pracy z młodzieżą w diecezji, duża i dobra, twórcza współpraca z kapłanami, którzy w diecezji Odpowiadam za młodzież, którzy są z młodzieżą, stymulowanie ich pracy i przede wszystkim rozmowy. Rozmowy, przy których możemy wspólnie ustalić pewne drogi pracy z młodzieżą, ale także czerpać wzajemnie bogactwo, bo co ksiądz to ma inne ciekawe, twórcze pomysły i wiadomo, że jak się więcej rozmów przeprowadzi, to się jest bogatszym o nowe doświadczenia. Natomiast z młodymi trzeba być, bo to też nie może być tak, że opieramy duszpasterstwo młodzieży na ustaleniach jakichś formalnych, ale trzeba też oddolnie popatrzeć, prawda? Czego młodzi oczekują, czego potrzebują. Trzeba z nimi po prostu być, trochę powariować, trochę się pośmiać, trochę zatańczyć czacze, jak się umie <laughs> oczywiście. Natomiast, yy, natomiast trzeba z młodym być. Dlatego tutaj jestem na studium animatora ramu. Chciałem po prostu obwąchać od, od dołu, od środka, jak to wygląda, z czym to się je i powiem, że bardzo mi się podoba. Powiem tak, zasmakowałem, więc y, będę chciał być na wszystkich y, sesjach studium animatora ramu do czerwca. No zobaczymy, jak mi to wyjdzie, czy co innego mi nie, nie wyskoczy nagle w danym czasie, ale docelowo taki jest przynajmniej plan. Ufam, że się uda go zrealizować.
Również, również uda, ufamy, że się uda go zrealizować, natomiast proszę mi powiedzieć jeszcze takie jedną, jedną ważną rzecz. E, według księdza, co obecnie młodzieży w dzisiejszych czasach najbardziej jest potrzebne?
Miłość. Od rodziców. Od ojca i od matki. Jak tego nie ma, to wtedy coś się dzieją, jakieś różne wewnętrzne problemy. A jak to jest, to wtedy można nie mieć pieniędzy, można być biednym, można być ubogim we wszystko. Jak się jest bogatym w miłość od rodziców przede wszystkim, to się ma wszystko. I dlatego tego życzę wszystkim młodym, żeby czuli, odczuwali, że rodzice ich kochają. Zazwyczaj tak jest. Chyba praktycznie nie ma rodziców, którzy by nie kochali dzieci. Tylko problem polega na tym, że dzieci czasem nie odczuwają tego, mimo że rodzice nadają miłość tylko na swoim kanale. I czasami to się może rozmijać, to nadawanie z odczuwaniem, odbieraniem, a to trzeba tak, yy, prawda, złączyć, żeby to odczucie było tego, co rodzice nadają, tylko może na innych falach, bo trzeba przestroić, zrobić małe dostrojenie właśnie, no. Czyli starać się zrozumieć rodziców czasami, dlaczego oni tak nie, inaczej reagują. A dzieci, z kolei rodzice powinni też trochę jeszcze bardziej wniknąć w świat młodych, troszeczkę, starać się też zrozumieć ich patrzenie, bo to też jest ważne. Czyli to wynika obustronnego wysiłku, nie jednostronnego. Taka jest moja diagnoza, nie musi być słuszna, możecie ją obalić. Natomiast powiem, że młodzież tutaj na ramie jest świetna, bardzo dobrze się tutaj czuję, a najlepiej się czuję, jak mam mikrofon przy ustach. <laughs>
Dokładnie, ksiądz Marcin Wilk był tutaj z nami. Bardzo mu dziękujemy za jego obecność i życzymy pomyślności. Dziękujemy.
Zapłać.
Prawdziwie nie ma go tu, wstał jak powiedział. Alleluja. Przez krzyż i grób do życia gnał, by nam je dać. Prawdziwie nie ma go tu.
Jest z nami nowo wyświęcona animatorka Natalka. E, Natalio, powiedz mi, jak to jest już przyjeżdżać na studium, będąc animatorem?
Wspaniale. Bardzo się cieszę, że mogłam tu przyjechać, bo i że jestem już animatorem, bo w końcu możemy wypełniać to swoje apostolstwo. I um, też przyznam szczerze, że przejeżdżając przez bramę opactwa miałam gęsią skórkę, bo opactwo jest dla nas takim drugim domem, chociaż nie spędziliśmy może w nim dużo czasu ze względu na, um, na zdalną formację, ale bardzo się cieszę zawsze, kiedy mogę tutaj wracać.
Wspomniałaś również o zdalnej formacji. Powiedz nam, jak ona wyglądała.
Była zdecydowanie trudniejsza niż formacja stacjonarna z tego względu, że nie mogliśmy doświadczyć mocy tej wspólnoty, Ym, ale dużo czasu spędzaliśmy wtedy w domu i też ważne było formowanie się we własnym zakresie i właśnie to wyniosłam z tego czasu i ym, też nauczyło mnie to takiej pracy nad sobą, więc ym, mimo że ym, pandemia zamknęła nam drzwi na, ym, na spotykanie się i, i cieszenie w tej wspólnocie, ym, to jednak mogliśmy formować się zdalnie i też z tego coś wynieść.
Bardzo się cieszymy z, właśnie z tej formacji. Ogólnie jest takie powiedzenie, że gdzie Bóg zamyka drzwi, to tam otwiera okno. No niestety w tym roku było tak, że drzwi do opactwa się zamknęły, natomiast nic to nie zaszkodziło, ponieważ otworzyło się okno w Windowsie, prawda? <laughs> Dokładnie. Natalko, powiedz mi, czy masz jakąś radę dla obecnych kandydatów, już jako animatorka?
Tak, przede wszystkim, żeby um, nie stresowali się, nie poddawali się w razie jakichś trudności, y, jakichś problemów, czy to z zadaniami, czy prywatnych, bo y, jest tutaj kadra wychowawcza, która jest y, do ich dyspozycji. Są animatorzy, którzy przyjeżdżają i zawsze ich wspierają, y, więc najważniejsze, żeby po prostu pamiętali o tym, że mają na kogo liczyć.
Dokładnie, nawet jeżeli nie tutaj stacjonarnie, to zawsze można do nas napisać na Messengerze, my dla was jesteśmy. Kochani, to była Natalka, nasza neoanimatorka. Dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.
Nam je dać.
Przyjmijcie darmo łaskę, którą
Jest z nami uczestnik Filip. Filipie, jak się tutaj znalazłeś?
Jeżdżę na rekolekcje już od siedmiu lat e, i zagłębiam się w formację ramu. Em, I już rok temu zdecydowałem, że chcę pójść na studium animatora i z niecierpliwością czekałem.
Mhm, fajnie. A jak oceniasz tą sesję?
E, jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Em, zaskoczyła mnie lekko intens- intensywność pro- programu, ale mm, wiem, że służy to przygotowaniu właśnie do animatorstwa. Mm, natomiast oprócz tego bardzo dobrze się bawiłem i uważam, że dużo się dowiedziałem i fajnie wykorzystałem czas, bawiąc się.
A co takiego najbardziej zapadło ci w pamięć po tej sesji?
Jedną z takich rzeczy na pewno będzie adoracja. E, adoracja z możliwością spowiedzi w cztery oczy, e, która jest bardzo fajnym doświadczeniem. Mm, a innym na pewno pogodny wieczór, który em, pokazał bardzo fajną aurę, jak e, mogliśmy się wszyscy razem świetnie bawić.
Dziękuję, Filipie. I tak oto zakończyła się pierwsza sesja trzydziestego ósmego Studium Animatora RAM. Pozdrawia Jakub Wroński.
Oraz Ola Turczyk.
Wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu.